Tak, cześć i czołem wszystkim. Nie tak to miało się zacząć i na pewno nie tak to miało się zadziać, ale zobaczyłem, że we wrogiej drużynie jest paradivision, więc stwierdziłem, że to może być dosyć interesujące, że spotkałem youtubera w przeciwnej. To prawda, też jestem youtuberem, ale <laughs> bardziej w ramach hobby niż czegokolwiek innego. Tutaj jest jakiś wróg. Teraz się na chwilkę tu ukryję, bo zapomniałem. Eee, dobra, przełączone. Ja to jest pytanie, czy dzia, dziabąk tutaj. Dobra, to jedno rozwalone, mam nadzieję, że tego gościa wciąż walczy, wciąż walczy skubany. Hmm. Kurde, dobra, chcę się dostać jakoś wyżej i z wysokości gościa pomęczyć, ale nie jestem pewien, czy to możliwe. Przynajmniej nie tak, żeby nie być widocznym dla wszystkich wrogów. Okej, chyba paradivision jest jedynym gościem, który jest w stanie coś tu zaradzić. A gdybym tak... Nie no, nie będę tutaj robił. Dobra, jak nie wkurzyłem tego gościa, to będzie zabawne. Hmm. A on chyba szuka? Tak, definitywnie mnie szukał. <laughs> Dobra, pora zrobić um, pancerną przebieżkę. No, nic się nie dzieje we wrogiej drużynie z tego co widzę. To mnie to nieco zaskakuje.
Siedzą tam, kurde, w tych... Yy, na, na spawnie. No. O, ciekawe, co robi ten paradivision. Dobra, powiedzmy, boty zostawię tutaj. Kurde. Na, na szybko se tu wskoczę. I szkoła Obi-Wana. Znajdźmy high ground. Za nisko. Dobra, totalnie nie trafiałem. Tu jest moja ta, więc sobie naprawię. Ale jest pusty. Okej. Okay. Właśnie, bo tutaj... Ejo. Mm. Nie. Dobra, chyba ten youtuber też ma nie, najgo, nie najlepszy mecz. To się, to się nie dziwię, wroga drużyna praktycznie nic nie robi. Czy ja mogę, bo... Ej, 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 ej. Czekaj, bo tutaj jakieś... O, dobra. Zaszedł mnie. Śmiesznie się dzieje, mam takie wrażenie. Znaczy, śmiesznie. Nie wiem, czemu nazywam to tym, że się coś śmiesznie dzieje. Zniszczyli? Tylko bardzo zniszczyli, myślałem, kurde. Dobra. Okej, dobrze wiedzieć. Okej, to było dosyć niefortunne. Ale tutaj ten gość. Giń w płomieniach, dziadu. Od tego zacznijmy.
A, to cwaniak. Tak. O kurde, się przestraszyłem. Nie byłem świadomy, że tu jeszcze za moimi pleca plecami znajdzie się jakiś frajer. Hmm. Hmm. Pa Paradivision wyszedł? Chyba wyszedł. Łe. Co myślałem w ogóle, jaka to jest mapa, nie wiem. No, nie dziwię się, że on wyszedł, mnie też by się nie chciało grać na, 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 na tej mapie. Znaczy na tej mapie ta mapa nie jest straszna, ale drużynę to dość wspaniałą, oczywiście wspaniałą mówiąc żartem. No to jest tragedia, a nie drużyna. Biedny człowiek. <laughs> A, Wilhelmstrasse. W sumie, momencik. Dobra, mały, mały powrocik. Musiałem napisać gościowi komentarz, <laughs> że z nim grałem. No, co jak co? Chyba pierwszy raz w życiu spotkałem jakiegoś youtubera w rozgrywce razem ze mną w jakiejkolwiek grze. Więc uznaję to za nieco interesującym wydarzeniem. Mm, kurka, mam zaskakująco... Ło, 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 gościu. Chciałem powiedzieć... Mm. Wait. A, zastrzelili go, okej. Okay. Gdzie jest wróg? Halo? Mm. Ja stąd doskoczę? Pewnie, że doskoczę.
Czym doskoczę. Nie nazwałbym tego tak dokładnie doskoczeniem, ale... Ups. O, to jest interesujące, że on podjeżdża. A, co prawda... Boże. O, o Boż. Ej, coś... Nie, no nie może... To mi umarło trochę człowieka. A ten nadal tam siedzi. A tam był, dobra, nie widziałem go zupełnie. Dobra, to... To było smutne, znaczy... Najbardziej randomowy filmik, jaki zrobiłem od dłuższego czasu. W ogóle chory byłem ostatnio, ale to nieważne. Tak, wciąż nie, nie wrzuciłem drugiego filmiku z y, Battlefielda, który nagrałem zaraz po tamtym, który wrzuciłem jakiś czas temu, który zdobył zawrotne jedno wyświetlenie, jeszcze chyba moje. Orders cancelled?
Diese Position halten!
Hmm. Coś się przewróciło, zakładałbym, że czołg tam jedzie, ale co ja tam wiem. No, dobra, gość do mnie celował i przypadkiem spadłem. Hmm, nos mnie swędzi. Tra- tragedia. Jakże potrzebna informacja do <laughs> powiedzenia. Nie wiem, czy pod nami są... Yy, a nadal strzela, nadal kurde. Chce mnie dorwać, skubany. Ech, wychyl się. Więcej proszę.
Tak naprawdę jestem w stanie nagrywać tylko w nocy, ale nie w nocy jest... Nie w nocy, co ja w ogóle mówię? Ym, nie... Nie, mózg mi nie działa kompletnie, jestem po prostu taki niesamowity. O, oderwał mnie w końcu. No tak, pociągam nosem, no to nie, nie jest dobry materiał filmowy, ale... Uuu, rozwalili. Ten nasz go rozwalił. Dobra, mm, mój nos po prostu jest... Powinien go zabić. A, myślałem, że bombowce mnie rozwaliły, ale... Na to wychodzi, że nie. Powinienem częściej nagrywać, kurde, ale... Bo problem jest taki. <laughs> Nagrania zżerają miejsce. No i podczas wysyłania, przesyłania raczej filmów nie bardzo, nie bardzo jestem w, kurde, nie bardzo jestem w stanie mm, grać w cokolwiek online. A że ja gram praktycznie ciągle coś online, no dobra, bez przesady, że coś tak ciągle, ciągle, ale jak chcę nagrywać, a jak nie <laughs> nagrywam, to praktycznie ja pierdzie, o Jezus, jak ja nienawidzę, jak te boty się ruszają, są takie nieprzewidywalne. Yy, co ja to ja mówiłem, no tak, jak ja się szybko potrafię rozproszyć. Ja pod nami. Ja jestem pewien, że pod nami, pod nami, pode mną. Dobra, to było... Było jakie było, okej? Dobra. Yy, to było głupie. Dobra, to było jeszcze głupsze.
Eee, szybko to się buduje. A to skubaniec jakiś. E, mój gameplay, game, dobra, może gameplay mój nie jest najgorszy, ale mój, mm, mój, mój komentarz jest po prostu tragiczny. Masz ty dziadu, kurde. O, dobra, to mi się podobało. Złapałem, kurde, mu granat w locie i odrzuciłem.
Der Feind will den Kontrollpunkt stürmen.
Cóż, co prawda był to dymny, ale i tak jest, jestem dość zadowolony z tego, jak to musiało wyglądać. Czemu tu dym jest? Też granat odrzuciłem, nawet nie ma tutaj żadnego granatu.
Meinem Land in der Hölle dienen!
Nie mam zielonego pojęcia. Mm, nic tu nie ma. O, słyszę chyba taką małą wojnę, to nie.
Soldat, sofort umkehren! Lasst nicht zu, dass der Feind seine Position festigt.
No cóż, trzeba przyznać, że to była dosyć smutna rozgrywka.
Unsere Verteidigung hat dem Angriff standgehalten. Sieg!
I, to, ja, i tak oto dwadzieścia giga miejsca mi zniknęło. Ech, biedny Paradivision. Pierwsze miejsce w zespole i on jeszcze wyszedł, kurde, chyba zanim połowa meczu zniknęła, nie? Jest po prostu przykre, co ta gra robi z ludźmi.
Dobra. No. Mm. Co mnie tu czeka? Praktycznie kończę niemieckie drzewko, ruskie już skończyłem, no nie licząc tego, co, co dodali już po tym, jak skończyłem. W zasadzie to tylko czołg i samolot mi został z tego nowego, nowego. Mm, nie żeby to kogokolwiek interesowało, ale no. Dobra, w takim razie ten jakże randomowy odcinek chyba zakończę. I, i tyle. Cześć.